Witam was, widzowie, w nowym odcinku z People Playground. No to dzisiaj nie będzie historyjki. Dzisiaj będzie ogólnie testowanie modów, których jeszcze ja, ja nie testowałem. Może tam piąty raz będę grać w tą grę, więc większości z tych rzeczy tutaj nie znam, ale mam tutaj jakieś te, pamiętam, że na tym grałem, na tym i na defaulcie. Ale bardzo bym chciał zobaczyć, co to jest ten tower. A więc dobra, skoro już jesteśmy, no to stawiamy naszego początkowego ludka. Wirujemy nim. No i jest tutaj nasz bambiczek. Tutaj mamy C J'a z G T A chyba San Andreas. Tak. San Andreas albo Vice City. Nie, nie pamiętam. Grałem. Ym, to tak. Tutaj mamy nasz tower. Nieważne. Wygląda to następująco. Mamy tutaj człowieka i myślę, że tu, na tym by można było wykorzystać z takiej modyfikacji te parachute, czyli spadochron. Nie wiem, jak to w ogóle ma działać, ale no, pewnie powinien się jakoś rozłożyć przed ziemią. Zobaczmy. O, czy, czyli trzeba na niego przycisnąć i, nacis-, i nacisnąć F. Zobaczmy, jak on w ogóle to będzie wyglądać i czy w ogóle opłacało się to robić w ogóle. Raczej tak, no ale zobaczmy. I co? Wyląduje jakoś on? Co, coś mu się stało? Łeb mu urwali? Nie, no normalnie, on ląduje. To fajne. Fajne. Na pewno dzisiaj bym chciał sobie tego Torture Moda zoba-, przetestować, bo te, te, ta gra to ogólnie na tym, y, na wielu rzeczach polega. Można robić historyjki, wszystko. Nie tylko historyjki. Ciekawe, czy on ma tutaj... A co robi Stumble? Nie wiem. Tak, Torture Mod, to tutaj mamy coś takiego. Coś takiego. Jakiś talerz. To jest... No czekajcie, sobie to przeniosę tutaj na dół, żeby...
Tutaj jakieś rzeczy. Tutaj jest mikrofala jakaś. To. To jest z planety małp. Chyba. Bo tutaj tak nazwa wskazuje, że to kopie prądem. Zobaczymy, czy to kopie prądem, czy nie. Oj. Serio. To przetestujemy sobie wszystko tutaj. Tam postaram się jakoś zobaczyć, czy da się tutaj cokolwiek jakiegoś takiego ciekawego zrobić. Coś, co będzie tak przecinać. O, będzie tak jeździć. Tylko, że nie jedzie. Trzeba włączyć? Tak. Dobra. No to powiedzmy, że teraz damy sobie tutaj ludka białego. No i włączmy. Aha, to on zacznie się palić. Jak się to robi? Ignite, flow. A tam zobaczmy. Ła! On jeszcze bardziej się chyba zaczął palić. Ej, co da się go teraz jakoś extinguish, to może to
Magic.
żyje. Mamy tutaj jeszcze strzykawki. Możemy wstrzyknąć, jest tu wiele strzykawek. Te są jakieś z modyfikacji, te też są z modyfikacji, tylko że te tutaj nie są. Tutaj jest empty, to to, o ile się nie mylę, by pobierało krew. A, i jeszcze taka ciekawostka, no to kiedy się naciśnie F, to jak widzicie, tutaj są takie białe paski, które w jakąś stronę jadą, no to kiedy się to trzyma i się naciśnie F, to to idzie w drugą stronę i wtedy zamiast wysysać krew, to to, da, to tam wstrzykuje. Czyli też można zrobić tak,
Magic.
że kiedy jest to tak, dajemy, to na odwrót to się wysysa to jakoś wtedy. Nie wiem, to tak jakoś działa. Te wirusy bym chciał na pewno przetestować. To jest tyle rzeczy, ale dobra, zacznijmy od tego. Spoko. Wyrywa wszystkie kończyny. Kompletnie normalne. To jest ta lodówka jakaś. Tak nazwa jakoś tak brzmiała. Tam freezer, jakoś tak. Czyli tam zamrażarka, lodówka. To napiszcie widzowie jeszcze w komentarzu, czy byście chcieli z tamtej nowej gry, jak, jak ona tam się nazywała. Shops Supermarket Simulator, czy jakoś tak. Zamroził mi się.
No to oczywiście chcieli, możecie napisać. No tam ogólnie to bym chciał nawet sobie tam nagrać. E, I jeszcze wam widzę, ja powiem, dlaczego tak rzadko są odcinki u mnie na YouTube. Są dlatego, bo jestem leniwy. Nie tylko dlatego, bo jest nauka, szkoła. Łeb mu wyr... No to działa tak, że mu co? Zjada mu to. Czy nie wyrywa, lecz zjada to. Dobra, a jeszcze zobaczmy to. To to jest chyba taki na zwierzęta, co tam robi, no i... Co to jest? E, to jest jednorazowe. Nie, złapało mu to jeszcze. Da się to mu jakoś wyciągnąć? Czy w ogóle to jakoś tak działa, nie da się tym w ogóle obracać. Dobra, a to? Aha, to to należy do takiego, o. Dobra. To zobaczmy jeszcze tutaj tego wirusa, jak to działa. Jakie są wirusy, bo kojarzę, że ich tam było ile? Ile ich tam jest? Raz, dwa, trzy. To jest antidotum. Pięć ich jest. To akurat mamy tutaj paru typków. To pierwsza rzecz. Ejku. I co mu się dzieje? Butterfly? To co, on jest motylem? Jakaś nie lata. To co, on się zamieni w jakiegoś motyla? Nie wiem. Zostawmy to tutaj. Zobaczymy. Biomas. Na czym to polega? W razie czego to weźmy sobie jeszcze to antidotum. Na czym by to polegało? Nie brzmi jakoś tam. Jakoś ekscytu. Co to mu zniszczyło? Eee! Są macki tego tutaj, yy, tego czegoś. Ropa w nim je, le, płynie teraz. Zamiast krwi. O kurde, to mu niszczy. Antidotum dajmy mu. No co jest? No. Nie wiem, dajmy mu to. Zobaczymy w ogóle też okazji, czy antidotum działa.
I co, on się zamienił w tego motyla? Nie, jeszcze. Solvent infection, czyli infekcja jakaś. Zobaczymy. To jest jakiś diarrhea i jakiś... Eee! Co mu tutaj się dzieje? Ciekawe, czy antidotum będzie działać. Tak. Wyżarło mu to dosłownie calutką skórę. Oprócz stóp. Nieważne. Dobra, następny to to jest bambiczek, do którego daliśmy teraz. Okej. Eee! Nie, nic mi się to nie stało.
Magic.
To jakiś... Zaczyna mu strzelać krwią. Jak to się... A. Ojejku. Przy okazji, jakbym chciał jeszcze coś z tego zacząć. To jest jakiś Alana. Coś. Ciekawe, jak to działa. A, to wybucha. Czyli teraz mu powinna noga wybuchnąć, czy... No nie wybucha. Razi go prądem. A to? Ciekawe, co to jest. O, zjada mu nogę. Niszczy mu nogę.
Say what?
To zobaczmy to. Dobra. Zobaczmy, jak to będzie działać. Tutaj mam antidotum, w razie czego. I to można już sobie zniknąć. Co to? A, coś, coś mu się pojawiło na głowie. To on się zamienia w tego zombiaka? Ej! Uuu. To da mu to antidotum. A, łeb mu zjadło. No to chciałem jeszcze przetestować tu jedną mapę. Ona jest... Abyss tu jeszcze jest. Zobaczmy tego Abyssa, co to w ogóle jest.
I... Dobra, zobaczmy, jak on sobie to poradzi z tym. Ze spadochronem, bo widać, że jest głęboka ta dziura. Zresztą wam pokażę. Jest pokazane, na gdzie i jak skakać, więc dobra. Bambiczku, dzisiaj będziesz skakać, jak się z tym czujesz? Dobra, skaczemy. Czyli nie ja, tylko on. Zobaczmy sobie tutaj follow. Tylko oby on w tą ścianę nie przyrył. Bo jest to bardzo prawdopodobne, że tak się może stać. To co, dajemy mu już ten spadochron? Chyba tak. Zobaczmy. Aj, nie udało się, widzowie. No. No to... To znaczy, że trzeba wcześniej niej ten w ogóle spadochron uruchamiać, bo tak no to piu, no i ginie z samej góry. Ja sobie... Ej, nie wziąłeś spadochron? O, wziął spadochron już. Zobaczmy sobie tutaj, jak on będzie skakać. Ej, słabo. A zobaczmy tego C J-a. Jeszcze. No i... Więc C J leci. Ej! Dobra, C J leci. Chwilę zobaczymy, jak on sobie w ogóle poleci. Oj, oj, oj. Ten jetpack się nie włączył. Mam nadzieję, że wam się, widzowie, odcinek spodobał. To nie zapomnijcie o zostawieniu kciuka w górę i subskrypcji. Widzimy się w innych odcinkach. Pa, pa! Co mu się tu w ogóle stało?